Can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Witajcie kochani na kanale. Zapraszamy na kolejnego vloga.
Witamy wszystkich serdecznie.
Dzisiaj już jesteśmy w trzecim tygodniu.
Tak, ale tak szybko, Kalinka, bo najpierw chcemy Wam pokazać, jak my przygotowujemy herbatkę. Tak, jestem przy agreście. Zrywamy listki. Jesteśmy we dwie dzisiaj, to dwie robimy takie herbatki.
Tak.
To tak, po takie dwa listki od krzaczka agrestu. Dobrze. Teraz tak. Z wisienki.
Też dwa listki.
Jest to, weźmie po dwa na szklankę.
Ona ma bardzo fajny aromat, nie?
No, chodź Kalinka teraz tutaj. Widać mnie?
Aha.
Mów porzeczka to jest.
Tutaj jesteś, mamusia zrywa jeszcze przy porzeczce i przy jeżynie, nie? Też dwie.
No dobrze. Teraz tak. To mamy tak. To są listeczki na
Herbatę.
dwa kubki nasze. Także to są nasze zbiory. Powiemy Wam później, co one zawierają, dlaczego są tak dobre.
Tak. I dlaczego tak właśnie tą herbatkę postanowiliśmy pić?
No i może ja wezmę, Kalinka, dasz mi kamerę?
Pokażesz tą różyczkę?
No, chciałabym Wam pokazać, moi drodzy, naszą różyczkę. Zobaczcie, jaka już jest piękna. O, śliczna jest, tak, prawda? O,
A jednak się uchowała ta malutka. Myślałam, że już nie.
tak. Jeżynki już tutaj, tu też będą jeżyny, które nam zakwitają. A tutaj nasz szczypiorek.
Nasz warzywniaczek.
Pietruszeczka weszła.
Sałata już ładnie, nie?
Rzodkiewka, sałata, tak, rzodkiewka. I zobaczcie, pomidorki już mamy na palikach. Jeszcze musimy tam, Kalinka, dwa paliki.
Tak, do tych dwóch no.
Są niezauważone, tak.
Wiecie co, zaczyna kropić, a mamy pościel na balkonie.
Także schowamy się do domu. Mhm.
To najpierw pościel schowam.
Tak.
To pokażemy Wam za chwilę kontynuację naszej herbaty.
Herbaty.
No, witamy Was w naszej kuchni. To jest ten sam poranek, ten sam dzień, jak już Kalinka wspominała, przygotowanie herbatki.
Herbatki.
I słuchajcie, tak, teraz nie wiem, Kalinka, ty byś chciała mieć też pokrojoną, bo my wrzucaliśmy do tej pory sobie całości.
W całości. Ja mogę mieć w całości, mi to nie przeszkadza.
Ale
Tylko że pokrojona pewnie będzie lepiej wydawała soczki, nie?
wiecie co, tak, do tej pory, ale ta pokrojona właśnie wydaje soki i jest pyszniejsza. To może Wam pokroję. Tutaj mamy wsypane troszeczkę, ale powinna być pokrzywka.
Pokroimy yerba mate.
Skończyła nam się dzisiaj.
Tak, skończyła nam się i tak samo troszeczkę koperku włoskiego, nie? Mogłoby być.
Tak, tylko słuchajcie, pokrzywkę to radziłabym taką ususzoną w maju swoją, no ale akurat my też będziemy, przegapiliśmy, także będziemy mieć kupno.
No. Tak.
Z tego naszego sklepu zielarskiego, nie?
Tak.
Z Kaliny. Z tego sklepu kupimy. Słuchajcie, my już ją piliśmy. Kalinka, powiedz smaki tej jest.
Tej herbatki.
I tak, opowiedz smak.
Mi najbardziej tutaj smakuje, znaczy tak, mogę mieć różną mieszankę, te liście mi jako tako nie przeszkadzają, ale ten, bardzo mi odpowiada ten aromat, który wydziela liść wiśni, bo naprawdę ja czuję posmak wiśni w herbacie, nie?
Tak, a jeszcze Kalinka powiedz o dlaczego. Wiecie co? Bo siedząc tak, wiecie co, ja mam różne pomysły. Nie, Kalinka, siedzieliśmy sobie na tarasie, patrzę na nasz ogród i mówię tak, słuchaj Kalinka, tyle jest herbat zielonych. Te zielone to wiadomo, wszystko jest liściaste, bardzo dużo.
No tak, tak.
I Kalinka, ja mówię Kalinka, bo ona bardzo szybko jest bardzo szybka w internecie. I Kalinka sprawdziła mi, ja mówię, sprawdź liście, to co mamy w ogrodzie, liście wiśni, liście akurat agrestu, jeżyny, sprawdź mi, jakie one mają witaminy, minerały, właściwości.
Tak. Właściwości, tak.
Wiecie co, szok. Takie,
Są tak samo ważne i dobre dla organizmu jak owoce. Dany owoc, nie?
słuchajcie, tak, można sobie, jak ktoś lubi, troszeczkę dać jeszcze liści tej zielonej, czy obojętnie jakiej, mieszać z tymi, co możemy kupić, ale słuchajcie, to jest z naszego ogrodu.
Tak, tak.
A wiecie, jakie to jest pyszne, jak podkreśliło smak i tej herbaty, ale Kalinka, może pamiętasz jakie te, bo to jest wiedzieć, wiecie co, ja to lubię wiedzieć właściwości.
Smak. No mówię, ja wyczuwam nawet...
Kalinka zawsze z nami mówi, mamusia, ty znowu mi, ja mówię, Kalinka, czytaj mi właściwości. Jak, słuchajcie, co jeszcze odkryłam? Na cholesterol Owoc owoc agrestu, rzodkiewka. I już jemy, agrest będziemy jeść.
Rzodkiewka jest mega na kolor. Zobaczcie, jaki piękny kolor już dostaje teraz, nie?
No zobaczcie. No i słuchajcie, my na przykład ktoś lubi, może sobie, ja lubię, jak opada potem mi ta herbata i pić, że te liście są, ale jak ktoś lubi w zaparzaczu i trzymać w zaparzaczu, tak?
A wiadomo, że im bardziej będzie zaparzona, tak. Ktoś może zaparzyć i odcedzić, nie? Tak, tak.
To jak to parzy herbatki według własnego uznania?
Ale nam na przykład listki nie przeszkadzają, dlatego nie używamy.
Nie. Ale pamiętasz te właściwości niektóre?
Jeżeli chodzi o, znaczy ja Wam będę mówiła ogólnie o listkach z owoców, bo teraz nie patrzę, tak, tutaj bym musiała, wiecie, notatki sobie porobić.
Ogólnie. Nie przygotowaliśmy się, żeby wam przeczytać.
W każdym bądź razie na pewno są bardzo dobre, jeżeli chodzi o odtrucie organizmu z bakterii, z jakichś wirusów. Mają właściwości napotne, więc nawet na gorączkę można stosować. Czy w przeziębieniach bardzo dobrze jest właśnie z listków sobie robić herbatę. Na parę?
Ale pierwsze co teraz, bo to jest taki napar, aha, no właśnie, jeszcze położymy, przypomniałaś mi, Kalinka, że można jeszcze położyć właśnie talerzyki,
Tak. Żeby zaparzyć. Bo chcemy, żeby nam jeszcze bardziej wydało właśnie ten aromat i soki, nie?
tak, żeby był tak, zaparzamy. Niech sobie teraz to stoi, nie?
Tak.
My na przykład to mamy przygotowaną tą herbatkę, będziemy pić ją później, bo teraz pijemy inną herbatkę, jesteśmy w trakcie, ale ta herbatka będzie na później, tak za 2 godziny będziemy ją sobie popijać, bo bardzo dużo pijemy i słuchajcie, jak Brazylijczycy, oni piją przez cały dzień herbatkę.
Tak. Przez cały dzień.
Mają te specjalne takie swoje dzbanuszek, to jest taką, no i tak, co, no nie wiem, ale popijają to przez cały dzień, a więc żeby ona ciągle była w organizmie.
Ze słomką, nie? To chyba słomka. Przez cały dzień. Tak.
Tak, my chcemy właśnie sobie to wprowadzić. Słuchajcie, trzeci a to o co właściwie oczyszcza, to jest też na wszystkie choroby.
Tak, odtruwa wszystkie te.
Właściwie to jest taki zdrowie, witaminy w takiej szklance.
W takiej szklance, dokładnie. Bo bardzo dobrze też wpływa na korzystnie na regulację ciśnienia, na cholesterol.
No, tak.
Wiecie, nie mówimy od razu, że go obniża, no, ale na pewno go nie podwyższa.
Właśnie najważniejsze, Kalinka, że odtruwa. My jesteśmy tak bardzo zatruci, że odtruwa organizm i ja jestem szczęśliwa, że to mogę sobie herbatkę robić.
Tak.
Mam to w ogrodzie.
Z własnych tutaj plonów, nie?
To jest własne, to korzystam z tego, co mamy.
Tak. Tak samo słuchajcie, jak teraz wczoraj
Jeszcze pokrzywki będziemy zrywać, żeby sobie zasuszyć i też, no w tym roku kupimy, dla wiecie co, nie dlaczego przeoczyliśmy, bo my tu ciągle jeszcze jesteśmy tak zajęci, nie?
i w maju sobie zasuszymy. Tak, no bo przeoczyliśmy, nie? Ciągle mamy tutaj dużo pracy i wiecie, no i wszystkiego się nie da, nie?
Także ogarnąć, tak.
Od razu, tak.
Ale teraz dzisiaj jest ten trzeci tydzień, te herbatki niech się nam parzą, to Wam powiem o tym trzecim tygodniu, jesteśmy Dzisiaj wkroczyliśmy w pierwszy dzień uzdrowienia.
Tak, słuchaj, to już jest, tak, samoleczenie organizmu zaczęło się dzisiaj, nie?
Tak.
Bardzo ważny dzień.
Jestem bardzo dumna z tego, naprawdę to jest, bo to, wiecie co, to nie jest tak prosto dotrwać też. To nie jest prosta sprawa. Nam na przykład organizm się już, nasz mózg już reaguje na posty, tak?
Tak, tak, tak.
To też jest inaczej, nam jest łatwiej, nie? Ale w sumie, wiecie co, na przykład niedziela, u nas była niedziela deserki, była taka niedziela odpoczynku, jest taka niedziela, że nam brakuje na przykład jak jest niedziela i nie ma deseru, tak?
Zawsze, tak.
Wczoraj nam brakowało tego, no ale trudno.
Mhm. Ale to w mózgu siedzi i to w czasie takiego postu jest nam, wiecie, no w niedziela wcale łatwo nie chodzi.
To tak. No i byśmy, tak, że to po prostu gdzieś jest, że tego brakuje, no.
Tak, podświadomie.
My sobie, no można sobie zastąpić, zetrzeć jabłuszko czy jabłuszko. Jabłuszko jest bardzo dobre, bo jest słodko i one tak, można sobie posypać go troszeczkę borówkami czy jagodami, nie?
Wspomaga, nie?
Wspomaga tak i że to wtedy zaspokaja w ładnych pucharkach, a jest ten deser, jest ta niedziela, nie?
Tak. Mhm. Tak troszkę, wiecie, trochę mózg oszukać, nie?
No i co? Co my dzisiaj na obiad zrobimy? Chyba brokuł mamy. Brokuł, nie? Brokuł.
Możemy też zrobić pomidorówkę, bo mamy pomidorki.
Tak?
Mhm.
To pomidorówkę myślisz albo brokuł?
Albo brokuł, no.
No to tak. I wiecie co? Podstawą do tego dodajemy jabłka, dodaję takiego smaczku. W każdej zupie, muszę Wam powiedzieć, nam na przykład.
Tak, zupełnie inaczej to smakuje.
Wiecie co, ja nie wiem, jakie każdy inną ma kuchnię, inaczej gotuje, tak? Ale ja zobaczyłam, że nam to odpowiadają te jabłka, nie?
Mhm.
Tak podkreślają nam jałowość tych zupek.
Tych zupek, tak. I to już zupełnie inaczej smakuje.
No to tak, to dzisiaj to chcieliśmy się, to mówisz, że zrobimy sobie pomidorową albo tą.
Mhm.
Na pewno kupię jeszcze pomidory też, dokupię Kalinka i ogórki.
Albo jakąś sałatkę też, nie?
Tak, surówkę w ciągu dnia, żeby sobie przekąsić.
Tak.
No i co? Ja myślę, że Kalinka, ty skończysz na 3 tygodniach, bo ten...
Mhm.
No nie wiem, czy wiesz, tobie, dla ciebie jest ważniejsze. No zobaczymy, jak się jeszcze będziesz czuła, bo trochę tak...
Zobaczymy też, jak to będzie z tym samoleczeniem, nie?
Jak będziesz się samoleczyć teraz, czy organizm będzie dobrze reagował, czy jak...
Mhm. Tak.
Bo wiecie, co ważne jest, jak ktoś, żeby siebie obserwować, nie?
Mhm.
I żeby, no, nie było żadnych komplikacji po, tak?
Objawy są bardzo komplikacje.
Bo ja na przykład się bardzo dobrze czuję. Naprawdę muszę wam powiedzieć. Ciśnienie coraz lepsze. Ja jestem taka naprawdę, że muszę wam powiedzieć, że mam więcej energii do pracy i naprawdę dzisiaj się czuję taka już od rana, że mam plany to, to i tamto zrobić, taka i mam chęci do tego.
Więcej energii, nie? Zrobić, zrealizować.
To jest tak wszystko, no. No i jaka się czuję? Czuję się, wam powiem, młodsza, znaczy się fizycznie, o, bo
A to dzięki tym, że toksyn już tyle nie ma w organizmie.
widzisz, bo słuchajcie, duchowo zawsze jesteśmy młodzi, no ja się zawsze czuję duchowo młoda, ale teraz fizycznie muszę wam powiedzieć, że czuję takiego powera do wszystkiego, jakby to powiedzieć, ale też Trzeba walczyć też z tą pokusą jedzenia.
No tak. Powera. Mhm. Jedzenia.
Także moi drodzy, co Kalinka?
Będziemy się żegnać i do jutra.
Tak, do jutra. No, zobaczcie, jak ona jeszcze, pokażę wam herbatkę, zobaczcie, jak ona się zaparza, listki ładnie opadają, jaki ładny kolorek.
O! Kolor dostaje bardzo ładny.
A więc naprawdę polecamy te herbatki.
Tak.
Słuchajcie, zawsze, no na pewno nie odkryjecie super smaków, ale możecie kto co lubi dodać sobie, czy zielonej troszeczkę, troszeczkę.
Nie musicie, wiecie, bazować tylko i wyłącznie ale żeby one były w środku, nie?
Ale żeby te liście były, tak, bo one mają wid. Przeczytajcie sobie.
Tak, bo naprawdę warto pić taką herbatkę.
Naprawdę warto pić. A wiecie co, ja już Kalinka wie, jaka ja jestem. Ja cokolwiek chcę wprowadzić, to zawsze Kalinka musi mi czytać, omawiamy to, że ja muszę mieć w mózgu, że to jest bardzo zdrowe.
Tak.
A więc słuchajcie, po co tracić pieniądze, jak my mamy herbatki? Na poczekaniu możemy sobie zrobić.
Dokładnie.
Słuchajcie, one są nawet lepsze niż te wody mineralne. Bo my nie wiemy właściwie w tych plastikowych butelkach i czy nie, ale plastik, on jest sam chemiczny, trujący i to przechodzi wszystko do tej wody.
Czy to woda mineralna, czy kranowa? Trujące. Tak, tak.
To by musiało być szklane opakowania, nie? No dobrze, to jeszcze raz.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Do jutra.
Życzymy miłego dnia i do jutra.
Tak.
Widzimy się jutro.